W niedzielę czwartego maja druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej we Włostowicach zebrali się na uroczystej zbiórce z okazji Dnia Strażaka. Wydarzenie było okazją dla druhów do zaprezentowania sprzętu, którym na co dzień posługują się podczas akcji ratowniczych. Ważnym punktem uroczystości było też ślubowanie członków działającej przy Włostowickiej O S P Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Przypomnijmy, że są to formacje, których celem jest promocja idei bezpieczeństwa pożarowego i ratownictwa wśród młodych ludzi. Inicjatywa jest też formą zachęcenia członków młodzieżowych drużyn pożarniczych do przyszłego wstąpienia w szeregi ochotniczej bądź Państwowej Straży Pożarnej. W niedzielnej uroczystości uczestniczyli przedstawiciele władz samorządowych, a także mieszkańcy Włostowic.
Sklep Świat Dywanów zaprasza. W ofercie szeroki wybór dywanów od ręki. Wykładziny dywanowe i P C V. Różne wzory i kolory, listwy i wykończenia. Tapety, karnisze, firany, a także zasłony. Rolety na każde okno. Montaż wykładzin, żaluzji, rolet i moskitier. Duży wybór i konkurencyjne ceny. Przekonaj się sam. Puławy, ulica Piaskowa dziewięć, obok hali targowej. Zapraszamy.